Witam kochani. Nieplanowane wyjście na spacer. Ale większa grupa jest, ale nie idę tam z nimi, bo tam z psami idą i w ogóle to tak nie za bardzo. Samodzielnie. <clears throat> O, i znów kaczorstwo. Ciągniemy troszeczkę bliżej. A tu coś się dzieje, kaczki albo się tłuką, albo mocno gadają. O, tam się dziś tłuką. <clears throat> No, idziemy dalej, kochani. Walka się skończyła, czyli jak zwykle o dziewczynę. U kaczek jest. O, któraś tam się za bardzo wychyli, to coś tam się dzieje, nie wiem, no. Nie rozpracowałem ich jeszcze aż tak. O, tutaj jest znów cały czas. Chyba dziewczyna się chce do nich, do paczki dołączyć i kaczor goni. No dobra, idziemy dalej spacerkiem.